Joga to jest trening dla każdego i dla biegaczy myślę szczególny. Uważam, że osoby intensywnie ćwiczące powinny jogę na stałe wpisać do swojego treningu, do tego treningu podstawowego. Ona powinna być integralną częścią każdego treningu tak naprawdę.
Dlaczego?
O, dlatego, że joga ma dużo możliwości i wiele daje. Po pierwsze, joga to praca z ciałem, czyli rzecz najważniejsza dla biegaczy, rozluźnianie i rozciąganie mięśni, czyli zapobieganie kontuzjom. Regeneracja najbardziej obciążonych stawów, czyli stawów kolanowych, stawów skokowych, wzmacnianie mięśni i nie tylko mięśni posturalnych, ale co ważniejsze mięśni głębokich, czyli tych, które odpowiadają za stabilizację ciała. Ale to tylko ten pierwszy aspekt jogi. Drugi, no pewnie, nie tylko na ciało.
Bo działa nie tylko na ciało, tak?
Drugi, nieco subtelniejszy, to praca z oddechem. I tu myślę, każdy z biegaczy zgodzi się ze mną, że oddech podczas biegania jest bardzo istotny, zresztą podczas każdego wysiłku. Więc my, jogini, wiemy, jak regulować oddech, jak go używać wtedy, kiedy zmęczone jest ciało, zmęczony i znużony jest umysł. Tego na jodze można doświadczyć i tego na jodze można się nauczyć. Ale jest jeszcze coś jeszcze.
No właśnie, poszczególne partie ciała, oddech i co jeszcze?
Tak. Jest jeszcze umysł.
Tak myślałem.
Jest jeszcze umysł, czyli koncentracja, czyli nauka koncentracji. Myślę, że to jest bardzo ważne dla biegaczy długodystansowych. Oni doświadczają tej samotności, bycia z sobą tu i teraz i tak naprawdę powinni się tym cieszyć i z tego czerpać siłę. Ja myślę, że oni doświadczają czegoś na podobieństwo takiej jogicznej medytacji. Nie wiem natomiast, na ile z tego czerpią i na ile są tego świadomi. Tego na jodze można się nauczyć.
Pani zna środowisko. Ilu biegaczy, nie wiem jakiego słowa użyć, uprawia jogę?
Praktykuję jogę.
Praktykuje.
No niestety niewielu. W wielu szkołach jogi w Polsce są tworzone specjalne grupy dla biegaczy i wtedy dopasowuje się ćwiczenia, dopasowuje się praktykę do potrzeb takich osób. Takie grupy funkcjonują już od dawna z powodzeniem. Są dość oblegane, czyli jest taka potrzeba. Niestety w Suwałkach takiej grupy jeszcze nie ma. No mam nadzieję, że zostanie utworzona. Rzeczywiście parę osób biegających przychodzi na zajęcia jogi i tu jestem pełna nadziei i wiary, że to się zmieni. Tych osób będzie coraz więcej. Zachęcam.
A jak pani zamierza zarazić jogą uczestników ultramaratonu Hańcza?
Mhm.
Kiedy to się wydarzy? Już dziś czy jutro?
Wie pan, w tej chwili mam tylko słowa, <laughs> które mogę panu przekazać, za pośrednictwem pana i telewizji przekazać innym uczestnikom.
Ale jest pani wiarygodna, mnie już tak przekonało <laughs> w dużym stopniu.
<laughs> Bardzo się staram. Natomiast no jakby przekonać się można tylko i wyłącznie poprzez praktykę, czyli trzeba przyjść na zajęcia i tego doświadczyć. Po prostu trzeba ćwiczyć, trzeba praktykować, próbować, tak jak ze wszystkim w życiu. To są ćwiczenia głównie oparte na stretchingu, ale tak jak wspomniałam, również ćwiczenia wzmacniające. I to jest początek. Praktyka jogi zawsze zaczyna się od ciała.
Da się przyjść na jogę prosto z kanapy? Czy jednak jakaś aktywność wcześniej w tym naszym życiu musi być?
Da się. Zajęcia jogi są tak dostosowane, tak dopasowane do uczestników, by każdy mógł na nich się znaleźć, by każdy mógł ćwiczyć niezależnie od swoich ograniczeń, od problemów zdrowotnych, bo i takie osoby trafiają na zajęcia. Nie istnieją ograniczenia wiekowe, nie istnieją ograniczenia zdrowotne, jeśli chodzi o praktykę jogi. Każdy na pewno sobie na zajęciach poradzi.
Kiedy zbyt długo leżymy, siedzimy na tej kanapie, o której wspomniałem, i decydujemy się w jakimś tam porywie, nie wiem, wiosennym, na jakąś aktywność fizyczną, to to, z czym bardzo często wtedy przegrywamy, co nas zniechęca, to te takie pierwsze zakwasy. Jak to wygląda w przypadku jogi? No dużo tych mięśni pewnie też pracuje.
O tak, joga jest treningiem takim ogólnorozwojowym, bardzo holistycznym. No wie pan, no tak, wtedy kiedy używamy ciała, to jakieś efekty tego są. Trzeba to zaakceptować i ta akceptacja, myślę, wiedzie do sukcesu.
No jak pani wtedy motywuje te osoby, <laughs> żeby nie zwątpiły, <laughs> nie zrezygnowały?
Krzyczę.
<laughs> Jest krzyk? Nie, nie, no joga i krzyk, no to nie pasuje.
Nie, no oczywiście żartuję, wie pan. Mogę opowiadać o swoich doświadczeniach i jakby na podstawie tego, co ja przeżyłam, czego doświadczyłam, mogę zachęcać osoby do praktyki i to chyba w zasadzie jest jedyna droga. Tak jak powiedziałam, jedyną drogą do osiągnięcia celu, podobnie w jodze, tak i u biegaczy, u osób, które biegają w maratonach, jest praktyka, jest robienie. Innej metody, innego sposobu nie znam.
Pani biega, czy nie?
Biegam. Biegam, aczkolwiek jestem początkującym biegaczem. Mam nadzieję, że kiedyś wystartuję w jakimś maratonie. Na razie nie mam odwagi, ale trenuję, jestem wytrwała i będę wytrwała.
A co jest trudniejsze? Rozpocząć praktykowanie jogi, czy bieganie jednak?
Nie umiem odpowiedzieć. Chyba jednak tak, nie umiem odpowiedzieć.
Jeszcze, tak? Jeszcze nie.
Myślę, że do wszystkiego potrzebne są po prostu chęci i otwarty umysł.
Mhm. Ci ludzie, których tutaj spotykamy w Biurze Zawodów, na otwarty umysł mają. Mówiłem tutaj od razu, atmosfera jakaś rodzinna. No ludzie nawet, jeżeli się nie znali wcześniej, no to minuta, dwie i już patrzę, są zaprzyjaźnieni.
Tak, bo wie pan, sport łączy. Niezależnie od tego, czy to będzie joga, czy to będzie bieganie, czy to będzie jakakolwiek inna forma ruchu, zawsze łączy ludzi. To jest coś wspólnego, tworzy się jakaś zażyłość, środowisko. Bardzo dobrze.